Siema, witam nas na kanale Kadela. Dzisiaj będziemy zjeżdżać Władkiem, ponieważ go ostatnio roz, rozkręciliśmy, rozjechaliśmy go całego, ponieważ sprzęgło nam nie działało. No i myśleliśmy, że tu docisk, czy coś takiego, ale nie. Wadziła nam tylko jedna śruba. Jedna śruba od sprzęgła. Nie widzieliśmy tego. O, tu proszę, tu była śruba. No i dzisiaj będziemy go zjeżdżać.
Ty, do góry.
No.
Czekaj, paser. Mocno. Czekaj trochę. Dobra. Teraz za wysoko będzie. A teraz się go nie opuści, kurwa. On musi jest za wysoko teraz. Ja pierdolę, teraz się nie opuści, bo...
Mamy cię.
Małe cięcie. Cięcie.
Już prawie jesteśmy.
Pokój tam, kurwa.
Czekaj, bo jest za wysoko chyba. I w moją stronę musisz.
Tak, tylko w twoją stronę.
O.
O, tak teraz.
Ty musisz bardziej w twoją stronę pchać.
No ja muszę wziąć.
Ja będę go pchał tam twarz tam góry.
No.
No to było kurwa.
Kurwa, zapsał to.
Opuść tego chuja.
Jest lewarek tam?
Nie ma. A opuść go tam w pasie i to pierdolnie na telefon.
Pierdolnie na nie. A, chyba że na to.
No. Ten się kurwa jak urwie i... O chuj, ale się wziął pierdolnie. No.
No nie jest łatwo, nie jest łatwo.
Dobra.
Do góry teraz.
Cięcie, kurwa. Cięcie do chuju. No dawaj tam.
No kurwa syn. Rozpędzę go. I skoczy.
I co tam weszło?
No weszło.
No prawie.
Kurwa wyszło.
Dobra, dobra.
Jesteśmy po krótkiej przerwie. Tutaj już rusek złączony do kupy. Wszystko ładnie, śruby powkręcane. Jeszcze nie do końca tu trzeba dokręcić. Tam kolega ustawia kliny. No i tak. Jeszcze chwila, moment i będziemy robić cold start. Akumulator tylko wsadzimy i zobaczymy, czy ta maszyna odpali.
Chcę już skończyć nagrywanie.
Nie, nie skończyłem. Nagrywam. Dokręcamy ostatnie śruby i będziemy odpalać maszynę. Tu mobilny mechanik dokręca.
Idę, kurwa. Wyłącz to to!
Teraz będziemy odpalać i zobaczyć, czy działa. Próbna teraz będzie.